Witam Państwa w pierwszym wydaniu Wiadomości Gminy Bartoszyce. Dzisiejsze wydanie rozpoczniemy od informacji dotyczącej bezpieczeństwa w naszym regionie. 26 listopada 2021 roku podczas 47. sesji Rady Gminy Bartoszyce odbyło się oficjalne przekazanie samochodu służbowego typu SUV w wersji oznakowanej posterunkowi policji w Bezledach.
Inwestycja warta ponad 120 tysięcy złotych została sfinansowana w połowie z budżetu gminy Bartoszyce oraz Funduszu Komendy Głównej Policji. Symbolicznego przekazania kluczyków dokonał komendant powiatowy Policji w Bartoszycach, inspektor Przemysław Fiertek, w obecności wójta gminy Bartoszyce, jego zastępcy oraz radnych gminy Bartoszyce. Inwestycja ta przyczyni się do znacznej poprawy poczucia bezpieczeństwa w naszej gminie.
W Domu Kultury w Wojciechach odbyły się warsztaty wędliniarsko-wędzarnicze. Dzięki nim uczestnicy poznali najlepsze i sprawdzone receptury wytwarzania własnych wyrobów.
Uczestnicy warsztatów mieli okazję poznać najlepsze i sprawdzone receptury wytwarzania własnych wyrobów. Joanna Wodarska z Akademii Siedliska pod Lipami uświadomiła, jak wiele szczegółów ma wpływ na to, aby wędzonki były pyszne. Dzięki zainteresowaniu i zaangażowaniu biorących udział w zajęciach, samodzielne wykonanie kiełbasy żywieckiej, wiejskiej, czosnkowej, jałowcowej czy uwędzenie szynek nie będzie stanowiło problemu. Warsztaty zostały zrealizowane ze środków programu mikrodotacji Nowe FIO Warmia Mazury Lokalnie, dofinansowane przez Narodowy Instytut Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich Nowe FIO na lata 2021-2030.
10 grudnia 2021 roku w sali widowiskowej Domu Kultury w Bezledach odbyła się gala wolontariatu połączona z Dniem Pracownika Socjalnego.
Uroczystą galę otworzył wójt gminy Bartoszyce pan Andrzej Dycha, który powitał przybyłych gości i pogratulował wszystkim nominowanym.
Życzę, by to całe dobro wracało w postaci życzliwości ze strony waszych podopiecznych oraz instytucji, z którymi współpracujecie. Z okazji Dnia Pracownika, który niedawno się odbył, pracownika socjalnego, w imieniu własnym oraz całej społeczności gminy Bartoszyce pragnę przekazać wszystkim pracownikom socjalnym serdeczne życzenia i wyrazy uznania za wysiłek i zaangażowanie w wypełnianiu ważnej roli społecznej na rzecz drugiego człowieka.
Nagrodę Wolontariusza Roku Gminy Bartoszyce 2021 przyznano w następujących kategoriach: pomoc społeczna i ochrona zdrowia, edukacja, sport i kultura, aktywizacja środowiska lokalnego, grupy formalne i nieformalne.
Podczas wydarzenia zostały wręczone również wyróżnienia pracownika socjalnego 2021. Ponadto w tym roku wójt gminy Bartoszyce postanowił wręczyć dodatkowe wyróżnienie. Wyróżnienie specjalne wolontariusza gminy Bartoszyce 2021 otrzymały osoby indywidualne, grupy oraz instytucje zaangażowane w działalność na rzecz gminy Bartoszyce. Galę uświetniły występy wokalistów z terenu gminy Bartoszyce, grupy tanecznej z Wojciech oraz występ zespołu ludowo-śpiewaczego z Sokolicy.
11 grudnia 2021 roku w Gminnej Hali Sportowej w Bezledach odbył się czwarty turniej charytatywny służb mundurowych w piłce nożnej. Mecz rozegrano pod hasłem Gramy dla Marcina.
Podczas wydarzenia przeprowadzono zbiórkę środków, których Marcin potrzebuje na rehabilitację po wypadku. W turnieju wzięło udział 10 drużyn, w tym reprezentacja gminy Bartoszyce. Wójt gminy Bartoszyce pan Andrzej Dycha wręczył statuetki uczestnikom turnieju wraz z Marcinem, dla którego zorganizowano to wydarzenie.
15 grudnia 2021 roku miało miejsce oficjalne przekazanie wozu bojowego Ochotniczej Straży Pożarnej w Bezledach. Akt przekazania odbył się w obecności wojewody warmińsko-mazurskiego, marszałka województwa warmińsko-mazurskiego oraz komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej.
Całkowity koszt zakupu samochodu wyniósł 1 014 430 tysięcy złotych, z czego Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej przekazała 225 tysięcy złotych, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej 256 tysięcy złotych, Urząd Marszałkowski 50 tysięcy złotych, Zakład Ubezpieczeń Społecznych 169 tysięcy złotych oraz Gmina Bartoszyce 314 430 złotych. To już drugi nowy pojazd zakupiony na potrzeby Ochotniczej Straży Pożarnej Gminy Bartoszyce. W planach są oczywiście następne, tak by nasze jednostki były wyposażone na równym poziomie.
18 grudnia 2021 roku odbyło się uroczyste przekazanie pojazdu ratowniczo-gaśniczego nowo powstałej jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Kinkajmach.
Wydarzenie rozpoczął prezes OSP Bezledy pan Jacek Gabryszewski, który powitał wszystkich przybyłych gości.
Dzień dobry, witam wszystkich na dzisiejszej uroczystości. Chciałbym serdecznie przywitać zgromadzonych gości. W dniu dzisiejszym przywitamy w szeregach OSP Bezledy nowy wóz strażacki marki Scania. Jednocześnie pożegnamy się z dotychczasowym pojazdem naszej jednostki, Mercedesem Atego, który dalszą służbę będzie pełnił w strukturach OSP Kinkajmy. Przywitajmy za chwilę nowy wóz strażacki dla OSP Bezledy. Dziękuję.
Zaprezentowano nowy wóz strażacki w szeregach OSP Bezledy marki Scania, jednocześnie żegnając dotychczasowy pojazd jednostki Mercedes Atego, który dalszą służbę będzie pełnił w strukturach OSP Kinkajmy. Naczelnik OSP Bezledy przekazał prezesowi OSP Kinkajmy dowód rejestracyjny wraz z protokołem przekazania pojazdu i kluczyki do Mercedesa. Po uroczystości przekazania druhowie z Bezled odprowadzili pojazd do Kinkajm, gdzie został powitany przez wszystkich mieszkańców.
19 grudnia 2021 roku przy Urzędzie Gminy w Bartoszycach odbył się coroczny gminny jarmark świąteczny. Podczas kiermaszu panował miły świąteczny nastrój. Wójt gminy Bartoszyce witał przybyłych mieszkańców, a anioł z diabełkiem częstowali ich pierogami przygotowanymi przez koło gospodyń wiejskich w Kromarkach.
Podczas jarmarku swoje stoiska wystawiły koła gospodyń wiejskich, a lokalni twórcy zaprezentowali swoje rękodzieła. Mogliśmy również obejrzeć szopkę bożonarodzeniową z żywymi zwierzętami, a choinki przekazane przez Nadleśnictwo Bartoszyce pozwoliły stworzyć wspaniały i świąteczny wystrój.
20 grudnia 2021 roku w kościele pod wezwaniem Matki Boskiej Szkaplerznej w Rodnowie odbył się bożonarodzeniowy koncert kolęd. Realizacja koncertu odbyła się dzięki wsparciu telewizji kablowej Bartsat.
Kolędowanie to piękna polska tradycja, która nadaje wyjątkowej atmosfery dla świąt Bożego Narodzenia. Wieczór rozpoczęto wierszem Lucyny Krzemienieckiej pod tytułem Wieczór Wigilijny, który odczytała pani Wanda Pieloch. Koncert otworzył występ grupy wokalnej z Wojciech, rozwijającej swoje umiejętności w Domu Kultury w Wojciechach i w Łabędniku pod okiem instruktor pani Doroty Śnieżki. Następnie swoje wersje kolęd wykonały Zespół Śpiewaczy Gala z Galin, Zespół Ludowo-Śpiewaczy z Sokolicy oraz Zespół Śpiewaczy Wojcieszanie z Wojciech.
24 grudnia 2021 roku po raz pierwszy w gminie Bartoszyce zorganizowano Wigilię dla potrzebujących. Wszyscy przybyli otrzymali ciepły posiłek, herbatę, ciasto oraz symboliczny opłatek.
Inicjatywa spotkała się z pozytywnym przyjęciem i przede wszystkim z frekwencją osób potrzebujących. Mamy nadzieję, że nikt nie odszedł głodny. Serdeczne podziękowania kierujemy do wszystkich darczyńców i wolontariuszy za wsparcie tego wydarzenia.
W tym wyjątkowym dniu w roku chciałem się spotkać z mieszkańcami, którzy potrzebują takiego wsparcia, są samotni, bezdomni. Także chciałem w jakiś sposób tutaj stworzyć namiastkę wigilijnej uroczystości.
Działanie to odbyło się po raz pierwszy w naszym regionie i będzie kontynuowane przy okazji świąt Wielkiej Nocy oraz Bożego Narodzenia.
W Domu Kultury w Rodnowie zrealizowano projekt pod nazwą Nowa Scena Rodnowa. Projekt dofinansowano z programu Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, realizowanego przez Akademię Filantropii w Polsce oraz lokalną grupę działania Warmiński Zakątek.
Projekt trwał od września do grudnia 2021 roku, a został zrealizowany wspólnymi siłami mieszkańców Rodnowa. Polegał na przygotowaniu przez dorosłych teatru lalek pod tytułem Pinokio. Lalki zostały wykonane na warsztatach, a podział ról i kreowanie postaci na zajęciach teatralnych. Podczas ferii zimowych spektakl został zaprezentowany w świetlicach wiejskich na terenie naszej gminy.
Kolejna miejscowość gminy Bartoszyce posiada nowoczesną świetlicę. 29 stycznia nastąpiło uroczyste otwarcie świetlicy wiejskiej w Szylinie Wielkiej po jej generalnym remoncie.
Uroczystego otwarcia świetlicy dokonał wójt gminy Bartoszyce pan Andrzej Dycha wspólnie z sołtysem Krzysztofem Narkowiczem w obecności mieszkańców sołectwa Szylina Wielka.
Remont świetlicy został zrealizowany dzięki wsparciu finansowemu pozyskanemu z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Warmińsko-Mazurskiego z dofinansowaniem w kwocie 340 tysięcy złotych. Całkowity koszt termomodernizacji wraz z przebudową świetlicy wyniósł 540 tysięcy złotych.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra na całym świecie od 30 lat, ale w gminie Bartoszyce zagrała po raz pierwszy. Dzięki ludziom wielkiego serca udało się uzbierać prawie 6 tysięcy złotych.
Na bezleckiej scenie wystąpili zespół taneczno-śpiewaczy z Sokolicy, zespół śpiewaczy Wojcieszanie z Wojciech, zespół Gala z Galin, uczestnicy zajęć Teatru Ognia w Osiece, tancerze breakdance z Bezled i z Kętrzyna, uczestnicy zajęć tanecznych Mobilnej Szkoły Tańca Moving Art, zespół wokalny Domu Kultury w Wojciechach, zespół Black Roses i Agnieszka Skrycka z zespołem. Wielki wkład w kwestowaniu mieli dzielni harcerze wolontariusze, którzy od niedawna zaczęli swoją przygodę w Bezledach, gdyż to właśnie oni, nie zważając na śnieg i wiatr, dzielnie patrolowali w Bezledach. Puszki zostały dopełnione podczas licznych licytacji prowadzonych między występami na sali widowiskowej Domu Kultury w Bezledach. Dziękujemy serdecznie wszystkim wolontariuszom, darczyńcom, artystom i oczywiście publiczności. Bez Was ta impreza by się nie udała i już dziś obiecujemy, że za rok padnie nowy rekord.
Zakończenie ferii zimowych w gminie Bartoszyce upłynęło w bardzo radosnej atmosferze. 4 lutego w sali widowiskowej Domu Kultury w Bezledach najmłodsi obejrzeli sztukę teatralną Królowa Śniegu, a upust swojej energii dali na dmuchanych zjeżdżalniach przygotowanych w gminnej hali sportowej w Bezledach.
Sztuka teatralna dla najmłodszych została wystawiona przez grupę Krak Art z Krakowa i spotkała się z bardzo dobrym przyjęciem przez najmłodszą część widowni.
Widać, że nie macie samochodów i nie musicie wcześniej wstawać, żeby je odśnieżyć.
I królową, pod nogami zimowy szlak.
Dmuchane zjeżdżalnie zakupione przez gminę Bartoszyce po raz kolejny wywołały uśmiech na twarzach naszych dzieci, a aktywni animatorzy zachęcili do wspólnej zabawy.
12 lutego w gminnej hali sportowej w Bezledach odbył się międzynarodowy turniej piłki ręcznej Handball Masters pod patronatem wójta gminy Bartoszyce. W turnieju wzięły udział cztery drużyny: UMKS Trójka Ostrołęka, Masters Warszawa, BSMS Bartoszyce oraz UKS Jaćwingowie Gołdap.
Klasyfikacja końcowa turnieju Handball Masters 2022 prezentuje się następująco. Na miejscu czwartym BSMS Bartoszyce, na miejscu trzecim UKS Jaćwingowie Gołdap, na miejscu drugim Masters Warszawa, a złoty puchar odebrała drużyna UMKS Trójka Ostrołęka. Najlepszym zawodnikiem okazał się Michał Kowalski, a najlepszym bramkarzem Mateusz Warmus.
13 lutego, po raz pierwszy od zakończenia modernizacji sali widowiskowej Domu Kultury w Bezledach, odbył się koncert walentynkowy, który rozpoczął Andrzej Białecki. Gwiazdą wieczoru był Tomasz Steńczyk wraz z zespołem w repertuarze Marka Grechuty.
Na gruzach pięknych planów, z uśmiechem, który zgasł, ratujmy, proszę panów, to, co zostało z nas. Ratujmy, proszę panów, to, co zostało z nas.
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.